Witam serdecznie, nazywam się Izabela Kurowska, jestem magistrem farmacji i dyplomowanym dietetykiem. Dzisiaj chciałabym porozmawiać, jak wydłużyć stosunek seksualny. Powinniśmy o tym pamiętać, że czas trwania stosunku seksualnego jest bardzo indywidualny i powinien być dobrany jakby do dwóch osób, które są ze sobą. W żaden sposób nie powinien tego określać czas, żadna z osób nie powinna się na nim skupić, bo to nie chodzi o to. Średni czas trwania stosunku seksualnego to jest około 5 minut. Spiętość czasowa jest różna, bo jest między minutą a 44 minutami. I oczywiście ten zakres jest jak najbardziej prawidłowy, ale tak jak już mówiłam, zależy to od oczekiwań drugiej osoby, bądź też tych dwóch osób, które chcą, żeby stosunek trwał odpowiednio długo lub też krócej. Należy pamiętać, że w życiu każdego mężczyzny może wystąpić taka sytuacja, w której będzie miał przedwczesny wytrysk. Oczywiście najczęściej spotyka się to u nastolatków i młodych mężczyzn i jest to związane z burzą hormonalną. Ale oprócz tego problem dotyka niestety 20, a nawet 30% mężczyzn. Jakie są przyczyny? Najczęstszą przyczyną przedwczesnego wytrysku jest nasza psychika. Mężczyźni bardzo często skupiają się tak naprawdę na czasie trwania stosunku, mniej na jego jakości. Taką najbardziej prozaiczną przyczyną jest zbyt długa abstynencja, bądź też zbyt częsta masturbacja. Metody przedłużające stosunek seksualny to oczywiście regularne współżycie, zastosowanie odpowiednich substancji leczniczych, ćwiczenia oddechowe bądź też relaksacyjne, ćwiczenia mięśni Kegla. Regularne współżycie jest bardzo ważne, ponieważ mężczyźni, którzy mają zbyt długą abstynencję, narażeni są właśnie na przedwczesny wytrysk, dlatego warto współżyć regularnie, aby zapobiegać takim incydentom. Ćwiczenia na przedwczesny wytrysk są to ćwiczenia oparte na relaksacji. Zaczyna się od odpowiednich ćwiczeń oddechowych i oddychamy przeponą. Ćwiczenia mięśni Kegla. Z kolei ćwiczymy to podczas oddawania moczu, wstrzymując oddawanie moczu i potem znowu powtarzamy tą czynność. Najlepiej przy tak naprawdę jednej wizycie w toalecie spróbować Powtórzyć to 20-30 razy. Oczywiście należy też pamiętać, że trening czyni mistrza, czyli najlepiej jest ćwiczyć na początku samemu, na przykład właśnie podczas masturbacji, jak również później, jeżeli nam się już to poprawi, ćwiczyć również z partnerką i przerywać ten stosunek. Dzięki temu możemy go wydłużyć. Dodatkowym jeszcze takim jakby wspomagaczem będzie również prezerwatywa, która może być pokryta, po pierwsze jest grubsza, więc jakby możliwości odczuwania są mniejsze, a dodatkowo jeszcze pokryta jest środkiem miejscowo znieczulającym, co może też przedłużyć nasz stosunek. Teraz chciałabym powiedzieć ogólnie o substancjach farmakologicznych. Więc jedną z substancji, która jest zarejestrowana bez recepty, jest taki nowy lek, który wcześniej miał status właśnie leku na receptę. Obecnie jest już dostępny bez recepty. Jest to Bravera Control. Zawiera ona lidokainę. Jest w postaci płynu, który należy rozpylić w miejsca intymne. Dzięki temu uzyskamy tak naprawdę mniejszą siłę odczuwania, co za tym idzie, wydłużymy nasz stosunek. Z takich wcześniejszych zastosowań substancji miejscowo znieczulających była to na przykład w XIX wieku kokaina. Oczywiście my ją bardziej kojarzymy jako substancję psychoaktywną, natomiast wykazuje ona działanie miejscowo znieczulające i bardzo często lekarze ją stosowali w celu wydłużenia stosunku seksualnego, jakby wcierając ją w miejsca intymne. Jeżeli chodzi o drugi preparat, który również możemy nabyć bez recepty, to jest to substancja sildenafil. Ona jakby nie wydłuży nam stosunku seksualnego, ale pozwoli nam na to, że ten stosunek może odbyć się za chwilę kolejny raz, co też może dać nam satysfakcję. Jeżeli chodzi o leki, które dostępne są na receptę, to w badaniach wykryto, że mężczyźni, którzy mają problem z przedwczesnym wytryskiem, mają obniżony poziom serotoniny w ośrodkowym układzie nerwowym. Dlatego zastosowanie preparatów, które zwiększają stężenie w przekaźnictwie neuronalnym, jednocześnie działa na wydłużenie stosunku seksualnego. I tak też substancje takie jak sertralina, fluoksetyna, które stosowane są zasadniczo w leczeniu depresji, dodatkowo mogą mieć działanie wydłużające stosunek seksualny. Oczywiście leki na receptę powinny być konsultowane z lekarzem. Chciałabym jeszcze zaznaczyć, że jeżeli mamy taki problem, to warto jest podejść do tego integralnie, czyli zastosować zarówno leczenie, które zapewni nam odpowiedni poziom jakby satysfakcji od razu, jak również wdrożyć metody naturalne, które jakby będą zapobiegać temu zjawisku. Dlatego ważne jest, żeby zastosować psychoterapię, przepracować na przykład z psychologiem dany problem, bądź też podłoże, z którego wynika to zaburzenie. Dodatkowo udać się do urologa, który może przepisać nam leki, które jakby pomogą nam od momentu zażycia. I dodatkowo tak naprawdę rozmawiać ze swoją partnerką i ćwiczyć razem.